Nie mogą Państwo o jednym z największych polskich architektów po prostu książki sobie przeczytać. Nie ma w języku polskim książki o Władysławie Horodeckim. Po ukraińsku proszę bardzo, ile Państwo sobie zażyczą. W centrum Kijowa postawiono mu piękny pomnik w postaci stolika kawiarnianego, bo uwielbiał kawę i w centrum Kijowa przychodził do kawiarni pić kawę, a na tym stoliku z brązu leży książka.
Ładna rzeźba.
Gdyby Państwo próbowali ją otworzyć, to się nie da, bo ona jest rzeźbą. Ale to jest kopia autentycznej książki napisanej przez Horodeckiego, który był wielkim myśliwym. Jeździł na polowania po całym świecie, głównie do Azji i Afryki, na safari. I przed I wojną światową wydał w Kijowie książkę W dżunglach Afryki. Ta książka po wielu <coughs> dziesięcioleciach, 2 czy 3 lata temu, została przetłumaczona na język polski, wydana i tą książkę akuratnie pewnie w internecie mogą Państwo znaleźć. W dżunglach Afryki dziennik myśliwego. A co robił Horodecki w Kijowie? Na tej ulicy, jednej z głównych ulic w centrum Kijowa, powstał ten imponujący XIX-wieczny hotel budowany tutaj na przełomie XIX i XX wieku od około 1900 roku. Horodecki nie był jego projektantem, ale zaprojektował jego wnętrza. Wiedzą Państwo jakie? Zaprojektował wnętrza we wszystkich stylach architektonicznych. Gotyk, renesans, barok, XIX wiek, secesja, sztuka orientalna, sztuka romańska. Każdy przybysz z dowolnej części globu mógł tutaj znaleźć przegląd wszystkich stylów i kierunków architektonicznych. Dzisiaj oczywiście tych wnętrz już w oryginale nie ma. Ta ulica nosiła kiedyś nazwę Cara, Mikołajowska. Nazywała się, wiadomo, najważniejsza osoba w Rosji carskiej, car, więc nazywała się Mikołajowska. Za czasów sowieckich, bolszewickich nosiła nazwę Marksa, bożyszcza komunizmu. Jak się dzisiaj nazywa? Dzisiaj się nazywa Horodeckiego, polskiego architekta, który jest bożyszczem w Kijowie, uwielbianym, bo to on wzniósł dla Kijowa pierwsze wielkie, wspaniałe muzeum. To on zaprojektował budynek Kienesy Karaimskiej, niesłychanie bogato zdobionej świątyni dla mniejszości Karaimów. To on, proszę Państwa, w Kijowie zbudował jeden z najbardziej niezwykłych kościołów, kościół Świętego Mikołaja, ale ten kościół nie pochodzi ze średniowiecza. To jest kościół neogotycki, zbudowany na początku XX wieku.
Nieprawdopodobnymi rzeźbami, z nieprawdopodobną fasadą, z wielkimi wieżami liczącymi 55 metrów, bardzo nowoczesny technologicznie, bo Horodecki zastosował tutaj wbijanie pali betonowych, żeby kościół nie drgnął, i wykonał z żelazobetonu sprężonego nawę główną, a potem ozdobił ten kościół z pomocą rzeźbiarzy i sztukatorów nieprawdopodobną dekoracją. Nie ma drugiego takiego kościoła w Kijowie, ale i w wielu innych miastach, które by miał tak imponującą dekorację fasady, przypominającą najlepsze wzory sztuki średniowiecznej. Zadbał oczywiście o polskie wątki. Są tu polskie płaskorzeźby. To jest akuratnie scena z chrztem Jagiełły. Ale na koniec tej prezentacji jeszcze wizyta w jego willi. Bo ten wspaniały, wielki polski architekt w Kijowie postanowił dla siebie zbudować dom. Miał taki pomysł, że zbuduje willę kilkupiętrową. Jedno piętro będzie dla niego, pozostałe będzie wynajmować i z wynajmu będzie żyć dostatnio. Przyszedł kryzys budowlany, nie udało się potem żyć z wynajmu tej willi, ale willa powstała. Chcą Państwo zobaczyć tą willę? Proszę bardzo. Tak wygląda. Oszalały z miłości do zwierząt Władysław Horodecki ozdobił swoją willę setkami rzeźb betonowych, kamiennych rzeźb wszystkich możliwych zwierząt, które albo sam upolował, albo z którymi się stykał, albo które go fascynowały. Proszę Państwa, na fasadzie tej willi znajdą Państwo i monumentalne żaby, i nosorożce, i znajdą Państwo rogi kopytnych, i ssaki morskie, i sieci, i jakieś niezwykłe ptaki. Znajdą Państwo, no, krótko mówiąc, oszalałą wersję zoologii zaklętą w kamieniu, zaklętą w betonie. Czegoś podobnego nigdzie nie ma. Nigdzie nie ma. Nie ma drugiego takiego obiektu, jaki wybudował Horodecki. Ale to nie wszystko. Bo kiedy już wybudował tą willę, 2 lata ją dekorował. Najpierw na zewnątrz i wewnątrz. I co stało się wewnątrz? Wewnątrz jest to samo. Wszędzie są dekoracje rzeźbiarsko-kamienno-betonowe przedstawiające zwierzęta. Tak wygląda, proszę Państwa, klatka schodowa w willi Horodeckiego. Proszę sobie wyobrazić.
Zwykły kijowski architekt, Polak, Władysław Horodecki, autor tego nieprawdopodobnego projektu. Kto z Państwa nie chciałby mieszkać chociaż jednej nocy w takiej willi? Niestety nie uda się Państwu, zaraz powiem dlaczego. Ale to nie wszystko, bo Horodecki miał jeszcze taki pomysł, że dekorował nie tylko ściany, nie tylko klatkę schodową, dekorował sufity. I to jest na przykład dekoracja z jego sypialni, gdzie morze umieścił na suficie. Wszystkie możliwe stwory morskie na niebłękitnym tle patrzyły na niego z sufitu. Państwo jeżdżą do Wrocławia, oglądają wspaniałe zoo we Wrocławiu, kiedy ryby pływają Państwu nad głową. No, Horodecki nie miał takiej możliwości, by stworzyć sobie takie gigantyczne akwarium, ale morze miał w swojej sypialni nad głową. A takich wnętrz w tej willi było więcej. Ta willa przechodziła różne koleje losu. Funkcjonowało w niej ministerstwo, funkcjonowała w niej bezpieka sowiecka, KGB, potem jakieś inne instytucje. Po latach zaniedbań na szczęście jej nie zniszczono w czasach sowieckich. Została przejęta przez niepodległe państwo ukraińskie, bardzo pieczołowicie, w każdym detalu odrestaurowana. I dzisiaj ten obiekt, proszę Państwa, z tymi wszystkimi nieprawdopodobnymi rzeźbami jest rezydencją prezydenta Ukrainy. To tu znajdują się biura prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. To tu przyjeżdżają prezydenci, premierzy i ministrowie z całej Europy i z całego świata i podziwiają dzieło Władysława Horodeckiego. Kiedy wybuchła wojna i musiał się ukrywać przed nalotami, prezydent Zełenski kręcił komórką, pamiętacie Państwo ten początkowy etap wojny, takie krótkie filmiki biegając po ulicach Kijowa, czy chodząc po ulicach Kijowa. I na jednym z nich nagrał się na tle tej willi. To jest rezydencja prezydentów Ukrainy. Dom Władysława Horodeckiego. Proszę Państwa, nie ma niestety w Polsce książki o Władysławie Horodeckim. Ale w internecie jest film. Film Dom Władysława Horodeckiego jest w YouTubie. Mogą go Państwo sobie obejrzeć. Ten film nakręcił polski dziennikarz filmowy Wiesław Romanowski 5 lat temu. I poza tytułem filmu Dom Władysława Horodeckiego, Miał taką ideę, że to będzie cykl filmów i nazwał ten cykl Świat, który nie może zginąć. 5 lat temu. Dzisiaj, proszę Państwa, myślę sobie, że to były prorocze słowa, bo trzeba byłoby wołać na cały głos, na całą Europę, że ten świat, świat Ukrainy, świat pięknego europejskiego kraju nie może zginąć. Ale to zależy także od nas. Nie w przeważającej mierze, nie tylko, ale także od nas. Od naszej postawy, od tego, co my w tej sprawie zrobimy dzisiaj, co zrobimy za lat 5, 10, co zrobimy za 20 i 30, kiedy Państwo będą decydowali o losach Rzeczypospolitej, kiedy Wy będziecie decydowali o losach Rzeczypospolitej. Czy ten świat, który widzieliście na tej prezentacji, w malutkiej tylko pigułce, bo jest tego wielokrotnie więcej, zginie na skutek agresji silniejszych barbarzyńców, czy przetrwa? To jest nasza wspólna odpowiedzialność. I z tą myślą Państwa chcę dzisiaj pozostawić. I z tym widokiem nieprawdopodobnego dziedzictwa, także polskiego, które odnajdą Państwo na Ukrainie Wschodniej. Dziękuję Państwu za uwagę.